Wrzut w naszą szesnastkę. Jest tam pojedynek główkowych, walczył Petr Szwarc, jest jeszcze strzał, no ale łapie to bez większych problemów. Bo będzie szansa dla Radeckiego, uderza Radecki, jest rykoszet, jeszcze Tyszanie przy piłce. Radom z byłym klubem obecnego trenera GKS-u Tychy Dariusza Banasika. Dobrze, teraz Mystkowski do Machowskiego. Machowski przed bramkę, no i niestety 1-0 dla GKS-u Tychy. Sprawna, szybka akcja z prawej strony Mystkowskiego i Machowskiego. Dobre zagranie w szesnastkę, nieupilnowany Mikita. No i 1-0 dla GKS-u Tychy. Kim miał przez chwilę trochę więcej miejsca, dobrze obrócił się z piłką, zagrał do Kurowskiego. On z pierwszej piłki próbował przyspieszyć akcję, wrocławianie odebrali ją. Walczy tam Szwedzik, jest Kurowski, Szwedzik! Jest strzał celny. Teraz będzie rzut wolny, świetne zagranie Bukowskiego, Szwedzik, Szwedzik! 1-1. No wielkie brawa dla Patryka Szwedzika za wykorzystanie tej akcji. No ale nie mniejsze, a może i większe dla Adriana Bukowskiego, no bo kapitalnie dostrzegł swojego partnera, zagrał szybko, był rzut wolny dla Śląska, ale nie czekał na się Kurowski. Niestety Bednarczyk trafił przypadkowo w Szwedzika. Jesteśmy już w naszym polu karnym. Machowski podawał do Rumina, za mocno, ale zamyka piłkę Błachewicz. Błachewicz, dośrodkowanie, jest Radecki, strzał głową, broni Trelowski. No, ona mocno impet nie nabrała go, a wyhamowała bez problemu Trelowski. No teraz Trelowski z problemami, ryzykowne zagranie. No i niestety tracimy bramkę na 2-1, trafia Mystkowski. No błąd piłkarzy Śląska, nie powinni tak zagrać Szwarc i Trelowski. Udało się Trelowskiemu nie dopuścić, by ta piłka trafiła do jego bramki po podaniu Szwarca. Mięty aż do defensywy. Dobrze, Miłosz Kurowski odebrał piłkę, znów jest przy niej Bukowski. Bukowski czy uderzy? Adrian Bukowski, dobry strzał, jeszcze Bednarczyk, Bednarczyk! Niestety spalony. Karol Borys z lewej strony, Borys jest w polu karnym. Borys, dobre zagranie do Miłosza Kurowskiego, nieczyste zagranie, nieczysty strzał i Skibicki. Ruszają lewą stroną Tyszanie, jeden z testowanych graczy. Jest Szpakowski, Szpakowski, bez problemu dobrze interweniuje Trelowski. Zmian wyniku ani sytuacji, w których ta zmiana była bliska. Może dziś będzie odwrotnie, że drugą połowę zaczniemy w nieco ospałym tempie. Teraz niezła szansa Śląska, ładne zagranie Krzysztof Kurowski na boisko. Teraz GKS Tychy próbuje odpowiedzieć.
Piłka dośrodkowana z lewej strony, przecięła przez pole karne, trafiła na prawe skrzydło. Jest sporo miejsca z prawej strony. Miłosz Kurowski, o skrzydla to Mateusz Stawny. Miłosz Kurowski, Kurowski, nie ma strzału jeszcze Kurowskiego. Jest Patryk Szwedzik, czy on uderzy? Szwedzik! Mamy strzał. Jest takie płaskie wstrzelenie, dobrze ustawiony Kurowski. Krzysztof podał do Miłosza, niestety jest strata, strzela zawodnik z numerem 16. Ławczy to również dla niego bardzo ważna szansa na pokazanie się sztabowi szkoleniowemu pierwszej drużyny. Teraz akcja GKS-u Tychy, jest niebezpiecznie. Chyjka, teraz jest Miłosz Kurowski, no dobrze, w pole karne zagranie, Szwedzik, blisko Śląsk gola, jeszcze Karol Borys. Miłosz Kurowski świetnie, efektownie minął przeciwnika. Kurowski, dobry pomysł do Borysa, przejął piłkę Borys, Karol Borys lewą nogą. Jeszcze tam dobijał Szwedzik. Wszyscy wrocławianie w polu karnym. Udało się oddać strzał, więc Miłosz Kurowski. Był tam Lewkot, ale opanowali Tyszanie. Skibicki z prawej strony. Ruszył do przodu w poprzedniej akcji Głogowski. Teraz musi szybko wracać do bramki, bo może to się skończyć trzecim golem dla GKS-u.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.